Halo, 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 cześć, witajcie kochani, z tej strony Roit, to kolejny odcinek Piglina. Naprawdę mega się cieszę z tego, że seria tak bardzo się przyjęła. Dlatego dzisiaj spróbujemy zrobić coś niecodziennego, na przykład odblokować jedną z nowych postaci. Nie chcę żadnej kuli u nogi, to mi się bardzo nie podoba, że mamy +1 kamień, a one biją mniej. Na razie chciałbym skupić się na odblokowaniu albo postaci skupiającej się na tarczach, albo postaci polegającej na Spinfection, czyli naszym zatruciu. Oczywiście bardzo dużo zależy od tego, jakie akurat artefakty nam się trafią. Na razie mamy, kiedy zyskujesz Mercycle, mięśnie, zyskaj kolejne. Mamy, ok, że znaki zapytania mają szansę na bycie skarbami, albo na co siódma zebrana moneta gwarantuje kryta. Ja bym wziął na razie te nasze znaki zapytania. Nie wydaje się to jakoś mega dobre, ale jeszcze zobaczymy, co z tego wyniknie. I kochani, przerzuciłem kamerkę na drugą stronę, bo nie chcę wam zasłaniać widoku. Widoku czego? Widoku naszego wspaniałego opisu pegów, ani właśnie mapki i tak dalej. Wolę, żeby kamerka była z tej strony. Jeszcze się tak przyjrzę, widzę, że nie zasłania ona za wiele, więc jest fajnie. Speeda sobie od razu na dwójkę damy. No i zaczynamy od bardzo, bardzo nieprzyjemnego układu pomieszczeń. Bo zaczynamy od dwóch skalniaków naszych wspaniałych. Na nich nigdy sobie jakoś wyjątkowo dobrze nie radziłem, zwłaszcza jak nie mam żadnej możliwości wysadzenia bomb w jakiś dobry sposób. To się może skończyć dla nas jakąś tragedią. Zobaczmy, może chociaż tą drugą bombę byśmy wysadzili. Widzę, że nie do końca. Nawet tych monet nie mam jak zebrać. To jest też tragiczne w skutkach. Fajne jest natomiast to, że ten drugi przeciwnik nie może nam zadać obrażeń, już nam może zadać obrażenia. Więc spróbujmy kryta sobie wystakować, reset od razu. Okej, ja muszę mu 50 uderzyć. Ale on mimo wszystko zada mi te obrażenia. 14 może? Dziękuję. Jakieś pegi może na Spinfection byśmy mieli albo cokolwiek. Odświeżulka odnawia planszę po każdym zderzeniu z szóstym pegiem, powiedzmy. Mamy kryty, które biją przeciwników z tyłu i mamy Spinfection, które zwiększa obrażenia z kryta. I to jest też całkiem spoko, ale ja na razie nie wezmę sobie stąd niczego. Zobaczmy, jaki jest układ mapy. Układ mapy jest następujący. Event, walka, sklep, miniboss.
Czy my tam dalej musimy pójść w tę stronę do kolejnego minibossa i potem mamy drugi sklep, więc jest to dosyć interesujące. Wydaje mi się, że jak celujemy w ten pierwszy sklep, to powinniśmy pójść dalej w dwie walki. No i miejmy nadzieję, że gra nam na to pozwoli. Chcemy zarobić w tym momencie jak najwięcej. OBS działa? Działa. Nagrywa się? Nagrywa się. I to jest walka, którą lubię i szanuję. No 3 slimy. To naprawdę jedyne, czego w tym momencie mi brakuje, to jakichś obrażeń, które faktycznie przez tych przeciwników mogłyby się przebijać i zadawać im jak największe obrażenia. Mimo wszystko widzę, że i tak fajnie nam tu wychodzi zarabiańsko. Spróbujmy resecik jakiś rozegrać fajny. Teraz chodźmy tutaj. No, zależałoby mi na tym, żeby chociaż jedną bombę dotknąć, ale widzę, że gra mi na to w ogóle nie pozwala. Więc te pojedyncze obrażenia będziemy w siebie przyjmować. Okej, poleciało dobrze, zanim się zacięło. No niestety, ale mnie nos swędzi. Nie chce to współpracować z nami. Mam nadzieję, że poprawię sobie latarkę, bo boję się, że ją zrzucę z mojego wspaniałego ekranu. Co nie byłoby już takie wspaniałe. A ci przeciwnicy już bardzo blisko mnie się tutaj dopchali. No chociaż jedną bombę, gro, naprawdę. Jedna bomba by mi tu tyle dała, że to jest masakra. A ja ani jednej bomby, no jedną, dobrze, dziękuję. Jedną bombę w podejściu mogłem rozwalić, drugiej już mi gra nie pozwoliła. No jest cudownie, przewspaniale. Zróbmy jakiś rzut o monety. My tą dyszkę, nawet dyszki nie mogłem tu wyciągnąć. Teraz zadam mu te finalne obrażenia. A więc poklirujmy sobie borda, żeby te monety... Jezu, co się dzieje, żeby te monety pozarabiać. Kulomiecz 3-5 bez dodatkowych efektów. I to się wydaje spoko, bo zadaje troszkę więcej obrażeń niż moje podstawowe kamienie. Ty jesteś ekstra sprężysty, a ty +1 +1 za każdym razem, gdy tracisz punkty życia w wyniku obrażeń zadawanych sobie. Dalej nic mnie tu nie interesuje. Spróbujmy, no nie będę tu ryzykował, od razu idziemy na następną walkę. Zależy nam na sklepie i w tym sklepie liczę na to, że znajdziemy jakiś orb, który będzie już mnie interesował, czyli albo Spinfection, albo Bulwark. A na razie tak postrzelajmy, żeby faktycznie gdzieś te bomby zadawały obrażenia, może żebyśmy my jakieś obrażenia zadawali. Bo jak mamy styczność z przeciwnikami, którzy tutaj będą chcieli nam napierdzielać obrażenia, to choćby tutaj skały na głowie stawały, no to niestety te obrażenia w siebie przejmiemy. No 91 na hita ten krytorb jakoś nam pomaga. My musimy trafić w bombę, dziękuję. Pierwsza bomba trafiona, tym samym jeden ze strzelających przeciwników, no pozbyliśmy się go po prostu. Rzut na monetę? Bardzo fajnie, bo i tak tego przeciwnika zabijemy. To nie był dobry rzut, ale myślę, że rzut pod reset i zdetonowanie bomby to będzie najbardziej optymalna rzecz, jaką możemy zrobić. No i w końcu mamy pierwszy orb pod Spinfection, ale z racji tego, że idziemy do sklepu, To nawet rzutu na kasę nie zrobię. Co mamy w tym sklepie? No Spinfection to jest coś, co będzie nam bardzo odpowiadało. A w pierwszym sklepie mamy cierniokulkę do niczego niepotrzebną, omegulkę, która też nam nic nie daje. Osłabia każdy palik, ale może przynosić obrażenia. To nam daje bulwark, w sensie obrażenia za każdy bulwark, który mamy, więc może niekoniecznie. Ataki nakładają dwa Spinfection na wroga, to bardzo byśmy chcieli. No i ja bym usunął już jeden kamień z naszego ekwipunku, żeby sobie ten deck faktycznie skracać. No i oczywiście naszym celem będzie miniboss, ale gra powiedziała, że idziemy na event. Fajnie, cudownie. Eventem jest walka. Jeszcze lepiej. Zaróbmy w takim razie pieniądze przed kolejnym sklepem i nakładamy 4 Spinfection jednym hitem. Tym samym, no jak każdy hit będzie to 2 Spinfection wrogom nakładał, no to jesteśmy w stanie jakoś te obrażenia chociaż wyciągać. No i faktycznie skracamy sobie ten deck tym samym. Spinfection jest tyle dobra, że w pojedyncze targety będzie fajnie działało, jednak zadaje wrogom to po 10, po 20 obrażeń, jeśli dobrze to rozegramy. A staram się to rozgrywać wyjątkowo dobrze. No to nałożę 4 Spinfection, bo 2 plus 2. No i tym samym to jest 40 obrażeń co turę. Bossów i minibossów dzięki temu raczej mamy rozwalonych. Problemem będzie wszystko inne. Ulepszamy Spinfection do kolejnego poziomu. Chcemy, żeby nakładało to efekt Spinfection 4 razy, czyli dla nas to będzie razy 6. No i mi by tu zależało na tym bossie. No i teraz jak my to musimy rozegrać? Ja bym powiedział walka, walka, relik, walka, sklep. Żebyśmy mieli z tego jak najwięcej. Te trzy monetki gdzieś tam przy okazji sobie zgarniemy. I ja wiem, że te walki mogą nie być dla nas jakieś przyjemne, tak jak walka na wyżej załączonym obrazku, czyli bardzo dużo nieprzyjemnych przeciwników. Dla nas najbardziej kluczową kwestią aktualnie będzie zbicie tych bomb w ilości nawet jakiejś mega małej, ale zależy nam na tym, żeby tego ajajajajajajaj, borda chociaż delikatnie poklirować. My jedną bombę ledwo ruszyliśmy. I okej, przeciwnik ma na sobie aktualnie sporo Spinfection, ale nas to no nie za bardzo ratuje sytuacyjnie. My dostajemy masę obrażeń na twarz. Sami zresztą widzicie, że zdrowia to my mamy minimum, minimum aktualnie. Ale my tu chcemy wpuścić kamień. Laga złapać. Fajnie. No i złapaliśmy ledwo jedną bombę, to dalej nie jest clearowanie boarda. To dalej nie jest clearowanie boarda. Ja bym chciał tu wlecieć na no dwie, trzy bomby już mnie ratują. Trzy bomby już mnie ratują, pozwalają nam, przepraszam bardzo, wyklirować tą mapę. No i mamy Bulwark, którego bardzo bym tutaj nie chciał w tym momencie. Jak już pod to Spinfection idziemy, to idźmy pod to dalej.
Ulepszymy sobie kulkę. Wyleczmy się. No kasę jakoś zbierzemy, my tego zdrowia najbardziej potrzebujemy. Mamy jeszcze walkę i walkę z bossem, więc kasa, jak mówiłem, się dozbiera. Chociaż trochę. Żebyśmy mieli tą 50 chociaż, prawda? Oj, to nie jest ciekawa walka. To jest sporo monet do zarobienia, to jest akurat prawda. Ale poza tymi monetami, to my chyba 8 Spinfection nakładamy, to mi się akurat podoba. Poleciała jedna bomba. Tak, 9 Spinfection mają wrogowie. A my musimy nałożyć im 50, czyli wróg musi mieć, no, z 500 HP, żebyśmy byli w stanie mu krzywdę zrobić. To nie będzie nic przyjemnego moim zdaniem. Spróbujmy wlecieć w rzut bombowy. Rozwalić dwie i już jesteśmy ustawieni. Naprawdę. Dwie bomby by mnie tak ustawiły w tym momencie, że to jest szok, ale chyba będę w stanie to zrobić. Wysadźmy, zróbmy sobie rzut jakiś monetkowy, delikatny. Mamy ich 30, tylko to jest mało. Ale mamy kolejny Spinfection. Mamy kolejne Spinfection, które sobie na pewno dodamy do ekwipunku. No i w tym momencie relik. Relik fajnie byłoby zdobyć rzutem na monety, ale musimy pójść w tę stronę. Dobrze, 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 są monety, jest też boss, mamy dwie kule nakładające Spinfection. Bossem jest... A to jest relik jeszcze, przepraszam. Zwiększa maksymalne zdrowie i odporność na obrażenia przy przeładowaniu. Jak skracamy deck, to będzie bardzo optymalne. Lecimy na minibossa. I miniboss jest glutem. Okej, no liczyłem na coś bardziej tutaj zajmującego naszą uwagę, no ale skoro gra zdecydowała tak, to kim ja jestem, żeby decydować za nią? Nie chcę trafiać bomb, dopóki miniboss się na drodze nie pojawi. Wolę tych przeciwników nawet obijać troszeczkę bardziej. Teraz mógłbym bomby już trafiać, dlatego żeby bić ich wszystkich naraz, prawda? No i fajnie, 5 Spinfection nałożone, przeciwnicy gdzieś tam umierają sobie po drodze. My mamy tą swoją małą, bo małą, ale odporność na obrażenia. No i ten krytorb jest beznadziejny w tym momencie. Jeszcze jak mi będzie resety trafiał, to ja nie będę zadowolonym człowiekiem. Ważne, że ci przeciwnicy umierają, a my mamy odporność przy reloadowaniu. No do bomby się dostań, tak? Tylko na tym mi zależy, nie trafiaj tych cholernych resetów. Bomba. I jeszcze raz bomba. Dobrze. Dobrze, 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 to jest darmowe 50 obrażeń we wrogów. Oni co prawda będą do nas podchodzić, ale nie będą aż tak podchodzić. My sobie teraz pod reset byśmy rzucili.
Jeśli gra by mi pozwoliła. Dobra, on umiera. Został sam boss. Taki resetujący rzut by mi się przydał, wiecie, gro? Na razie nie ułatwiasz. Nie ułatwiasz na razie. Zróbmy rzut w tę stronę. To i tak nałoży duże Spinfection. Reset się trafił przy okazji. My mu nakładamy Spinfection na poziomie 9, więc dostaje 90 obrażeń co tura. I wygraliśmy. Było ciężko, ale wygraliśmy. Możemy ulepszyć kulkę, ale na razie sobie to odpuścimy. Leczenie też sobie na razie odpuścimy. Relik. Kiedy maksymalne zdrowie, nie będziemy mieli maksymalnego zdrowia. Co refreshowany board? Każdy krytyk unika projectile attack cause them to pierce additional enemy. Przebijanie w jakimś tam stopniu. A nie, to jest przebijanie dodatkowego przeciwnika. Wezmę dla testu. Wezmę dla testu. Pójdziemy sobie do sklepu. Pójdziemy sobie do sklepu. Proszę, dziękuję. 65 monet to jest już taka ilość, którą można wydać. To można wydać na przykład na Spinfection Orb. Albo na Double Ball. To jest podwajanie Spinfection na wrogach i to bierzemy na pewno. Podwajanie Spinfection, gdy musimy dojść do 50, to jest idealna dla nas okazja, żeby zrobić tu cokolwiek. Fajnie, że sklep. Cudownie. Ja mam 20 HP, mi by się leczenie przydało w tym momencie, kochani. A nie kolejna walka. Ja nie mam niczego pod leczenie, gro. Czego ty nie rozumiesz? Ja nawet nie jestem w stanie one... Kryt przebija wroga. Kryt przebija wroga. Dziękuję. Mamy chociaż delikatne zrobienie czegokolwiek w tej rozgrywce. Uderzmy ten cholerny reset, żeby zrobić cokolwiek, prawda? No ale teraz celujemy w kryty, które by przebijały wrogów i nakładały na nich Spinfection od razu. Im więcej my tego spina nałożymy, no teraz aktualnie bardzo źle przebiłem się przez wroga, ale im więcej my tego spina nałożymy, tym w lepszej kondycji wyjdziemy, prawda? Ty umrzesz. Ty nie umrzesz. Tobie by się reset przydał. 3 spina go akurat zabija. Dobra, jesteśmy w całkiem dobrej kondycji. 20 przebicia i Spinfection naładowane przy okazji. Bomba. Chyba wygraliśmy. Chyba wygraliśmy tą walkę. Bardzo dobrze, bo brakowało mi tutaj wszystkiego do szczęścia. My się leczymy i co nam to da? Double the Spinfection, ale zadajesz obrażenia. Będziesz bił. Weźmy cię. Bij obrażenia. Potrzebujemy czegoś, co będzie biło obrażenia. Zwłaszcza, że idziemy na bossa. Co prawda jest to boss kret, czyli boss, który nie należy może do najcięższych bossów na świecie.
Ale nigdy nie wiemy, co nam się tu przyda. Bombę za to striggerowaliśmy, założyliśmy jakieś obrażenia dodatkowe i okej. Czy my napierdzielamy drzewo w tym momencie? Napierdzielamy drzewo w tym momencie. Czy jestem z tego zadowolony? Nie jestem z tego zadowolony. A w tym momencie nawet Spinfection nie jestem w stanie nałożyć na wroga. Ani przebijając... Okej, przebijamy Spinfection, czyli przebijamy tą wartość na podwójną. Nie, to się nie przebiło przez wroga. To mi się akurat nie podoba. Bo bez naszych piercing obrażeń tutaj, to my się będziemy troszkę z tym męczyć. To my się będziemy, kochani, troszkę z tym męczyć. W jakiś reset powinienem tu trafić w tym momencie. Bierzmy reset. Nie chciałem dwóch z rzędu, ale gra zdecydowała inaczej. Nakładamy w takim razie 9 i 8 spina. Okej, to się trochę zbija. Ale dla nas dalej to są użyteczne statystyki. Co prawda kryta nie trafimy. To nas troszkę tutaj zepsuje planowo. Zwłaszcza, że resety to ja mam w takim miejscu, że ja pierdzielę, ale możemy kolejny Spinfection Sting kupić. Czyli tak dokładnie lecieć Spinfection, Spinfection, Spinfection. Albo w końcu poulepszać nasze kule pod spina. Wiecie co, ja kupię tą kulę. Ulepszę tą kulę, żeby więcej tego spina nakładać. Jako relik możemy wziąć multiball dodatkowy, ale mniejsze obrażenia. No my się na truciźnie chcemy opierać. Dwie losowe kulki, wszystkie ataki, ale zdezorientowanie. Ja wezmę multiballa, ale mniejsze obrażenia chyba. Czy multiball będzie jakoś na nas wpływał? No nie. Plus 2, plus 4, bo nam nie zależy na jakichś konkretnych rzutach. Nam nie będzie w tej grze zależało w ogóle na jakimś konkretnym rzucie. Oj, nie rozwalić sobie tutaj niczego, bo mam do tego tendencję i to straszne, już to zauważyłem po kilku nagrywanych odcinkach z kamerką. No jest dobrze. Wchodzimy na zamek. Mam nadzieję, że tym razem sobie poradzimy. Pierwsza walka i tak jest taka bardzo standardowa. No i tutaj musimy skupiać się na tym, żeby faktycznie krytować tych przeciwników, przebijać ich. No i jak krytujemy wroga, to ta trucizna coś tam robi, prawda? Ta trucizna jest w stanie wtedy coś zrobić, a przebijające pociski mordują dalej wrogów, prawda? Zdublujemy Spinfection. Spoko, jakoś bardzo mi na tym nie zależy. Ważne, że bomby będą działały i będziemy dalej mordować naszych przeciwników. W tym momencie jedyne, czego chciałbym się pozbyć, to wszystkich innych kul, poza tymi nakładającymi właśnie różne efekty statusu.
Bo nasze kule z efektami statusu aktualnie robią totalne oro na tych przeciwnikach. Możemy fajnie tu zarabiać przy okazji. A rzućmy sobie reset. Póki mamy tak dużo tych resetów, korzystajmy. Jakby cholera wie, do czego my tu dalej trafimy. Tutaj w tą bombę, proszę, dziękuję. Jeszcze resecik wpadł, dobrze. Szkoda, że nie kryt, bo ten kryt też by zmienił życie wielu. Bo ta trutka by coś zrobiła przynajmniej. Weźmy tego kryta. Spróbujmy się przebić przez jego tarczę. Dziękuję. On dostał spinem, my mu podwoimy tego spina. To jest dla nas szansa, żeby faktycznie 50 tego spina na wrogów nałożyć. Kolejny Spinfection Sting. Ja podziękuję, ja chcę poulepszać moje aktualne orby do większych poziomów. Gdzie mamy pierwszy sklep? Pierwszy sklep mamy już tutaj i tu mamy drugi. Jakbym zarobił wystarczająco dużo monet, ja mógłbym się na tym piętrze pozbyć bardzo wielu rzeczy. Więc lecimy zarabiać pitos. My potrzebujemy tutaj mamony. Jak wygląda ta walka? Jest bardzo straszna, czy tylko straszna? Lustra. No nie przepadam. Jest to przeciwnik, za którym z natury bardzo nie przepadam, bo no, od niego nie będzie wiele zależało. Wręcz przeciwnie. Ej, my jesteśmy na nim w stanie 50 spina nałożyć? Masz 16 aktualnie, czyli dostajesz 160. Wywalimy tą kulę. Spróbujmy może krytować, żeby nakładać tego spina jeszcze dalej. Im dalej my go nałożymy, im dalej spróbujemy przejść, tym lepiej dla nas. No ty najwięcej spina nakładasz, bo ty nakładasz tego spina aż do 11, to jest w ogóle oro totalne. Ja nawet to zresetuję tylko po to, żeby tego spina jeszcze ponakładać. Ja bym musiał nałożyć mu tego spina 25, no właśnie, to jest troszeczkę za dużo. No ale teraz mamy double up orba, czyli na dobrą sprawę jakbym się uparł, to nawet jestem w stanie tego Spinfection ponakładać więcej. Tylko musiałbym dobre rzuty tu robić. Dobre rzuty nie są złe, o tym już wiemy. 11, stuwa, no nie, to nie będzie 50. My musimy trafić na bossa, który będzie miał bardzo dużo zdrowia, którego będziemy mogli nałożyć tym spinem. Bo widzicie, no 22 to jest aktualnie wszystko, na co ja mogę sobie pozwolić. A pamiętajcie, że my jeszcze inwestujemy w ulepszanie kulek, bo te ulepszanie kulek nam da po prostu bardzo wiele dobrych rzeczy. Zbieramy monety, dostajemy obrażenia, przy tym tutaj nie chciałem, tu bardzo źle po prostu wykonałem rzut. Idziemy na walkę, mam tutaj pod reset bardzo gotowe podejście. No i to jest podejście, które będzie mówiło, że to wygrasz, jeśli albo A. Zdetonujesz bombę, B. Będziesz miał kryty w dużej ilości, bo tutaj spin przy dużej ilości wrogów nic nie zrobi. I może i ta dezorientacja, którą wziąłem, była głupim pomysłem. Ja doskonale sobie zdaję z tego sprawę, że to mógł być najgłupszy pomysł mojego życia. Ale czego się nie robi dla nauki? Już leci 50 obrażeń we wszystkich wrogów, my jeszcze zatruwamy wroga. Podwoiliśmy wartość truty na nim, chociaż tyle.
Ale nie obraziłbym się za detonację kolejnych bomb, dziękuję. Niech wleci ta seta, bo mamy bardzo mało zdrowia. I ja wiem, że ja prędzej czy później będę musiał wydać moje ciężko zarobione pieniądze na wyleczenie się. Czego bym oczywiście bardzo nie chciał zrobić, nie jestem fanem wydawania tak pieniędzy. Zdrowia to my nie mamy za wiele jednak. Zaraz znowu się skończy na tym, że po prostu zginę. Do czego możemy tu doprowadzić? Ty zginiesz od Spinfection. Kryt, więc przebicie? Umieram. A nie... Uniknąłem letal obrażeń w jakiś sposób. Ale ja mu nie zadam 110. Co ja mam, co mi blokuje letalne obrażenia? Nie mam. Jak ja mam mu 110 zadać? Tą bombę musiałbym trafić. Dobrze. Chyba wygraliśmy. Ło, to było za bliskie. Lecz o 20% zdrowia. Nie ulepszamy tu żadnej kulki. Przed nami jest event. I niech ten event nie będzie walką. Proszę. Bardzo proszę. Nie jest to walka. Dziwaczne kul... Zduplikuj losową kulę. Sztylet nam jeszcze zduplikowało. A, pierdziele to. 17 punktów zdrowia. Bomba nakłada oślepkę. If you have bulwark, po walce bulwark nas leczy. No tu nie ma nic dobrego, ja muszę usunąć kulę, bo nam zdublowało jeszcze sztylet kulę. Bardzo mi się to nie podoba, to jest tragedia pisana w 50 aktach. A my na 17 HP jeszcze w minibossa wchodzimy. Dobra, miniboss ściana. Tyle dobrego, że ten boss się jakoś szybko nie porusza. A my mamy bardzo dużo spinfection, które możemy mu nakładać. Ma też dużo HP, więc nałożenie mu 50 może nawet jakoś zadziała. Jakieś resety tu by się przydały. Zdublujmy mu aktualną ilość. Masz 12 aktualnie. Rzucajmy dalej na kryty, na resety. No, 50 nie będzie tu stało piechotą, prawda? Jakbyśmy naprawdę dali radę to osiągnąć, to byłbym szczęśliwym człowiekiem. Ale to już by się musiał double orb trafić. A double orb to jeszcze trochę jednak, co? Dobrze, dobrze, dobrze. Ile? 28. Dublujemy to. Mhm. Jest 56, boss umiera, a my odblokowaliśmy tym samym w końcu nową postać i leczymy się. I ulepszamy orb pod spina.
Okej, kryty i resety nie się przesuwają, zostawiają kopię. Zapobiega pierwszej utracie punktów życia. Brakuje mi zdrówka, więc idziemy pod zdrówko i nie mam monet, żeby w cokolwiek zainwestować w tych sklepach. Mam 23 monety, no gro. To nie jest miłe. Nawet heala tu żadnego nie kupię. Wyjdź ze sklepu, chciałem kulki pousuwać, prawda? Tu mamy sklep, tu mamy minibossa. Tu mamy walkę. Walka event, miniboss, czy relic event, event sklep. Zobaczymy, co się nam po tej walce trafi, bo ja tutaj w walkę chciałbym pójść. Nawet jeśli nie mam tak dużo zdrowia, to to, że mogę się jakoś zresetować tym wszystkim, już samo w sobie pozwala, że będę mógł się wyleczyć. Tylko, tylko, tylko właśnie, kryty i bomby na tej mapie nie mamy niczego z tych rzeczy. No ale powoli gdzieś tam ci przeciwnicy dostają obrażenia. Jakoś sobie z nimi radzimy. Wiesz co, ja się ciebie pozbędę. Kryt jakby nam siadł, to byłoby fajnie, ale no, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło i tak one-shotujemy tego wroga. Ten mag będzie irytujący. Nie ukrywam, że nie. Jakiś resecik jakbyś trafił, to byłbym najszczęśliwszy na świecie, ale widzę, że ci się na to nie spieszy. Dezorientacja nas też troszkę tutaj blokuje rozwojowo. I brak krytyków jeszcze bardziej. Ja nie mam zdrowia. Halo gro. Krytyk, żebyś przebił. Nie gadaj, że ja tu zginę. Nie gadaj. Mam 6 HP. Mam kurde bele 6 HP. Jakie mam ci zadać obrażenia wrogu, co? Okej. Wygrałem z tobą. Chociaż ty padłeś. Jak ciebie mam pokonać, co? Mając 6 HP. Mając 6 HP to będzie dosyć skomplikowany proces, bo ty mnie zaraz uderzysz. A ja mam teraz 2 HP. Kamień mocy, kamień mocy, kamień mocy. 100 obrażeń. Śmierć nas czeka. 27 minut w odcinku z Piglina. Ale. What's this? A new character is ready to join your adventure. A co to? Nowy bohater jest gotowy dołączyć do twojej przygody. Jak to wygląda w tym momencie? No bo ty jesteś wszechstronny, masz pigli intuicję, a ty? Startujesz z jakimś relikiem, który nakłada randomowego debuffa.
I czym ty jesteś? Jesteś palikobójcą. Palikobójca zawdzięcza przetrwanie dzięki sprytowi, oszustwie i szczęściu, pozbywając się przeciwników kulkami i reliktami, które polegają na dobrze zadanych krytycznych ciosach i strategicznych efektach statusu. No kochani, mimo tego, że przegraliśmy, to i tak ten palikobójca wydaje się całkiem dobrym unlockiem, żeby gdzieś wam go pokazać na następnym odcinku, który będzie już we wtorek, przypomnę, o godzinie 19. Ja wiem, że powinienem teraz pewnie resetować, dopóki czegoś tutaj nie ugram, ale mam swój cel. Osiągnąłem to, co chcę, jeszcze tylko bulwarkowego nam brakuje, co będzie dosyć skomplikowane. Także kochani, ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie Piglina. Mam nadzieję, że odcinek, nawet jeśli przegrany, to wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie po sobie łapeczkę w górę, komentarz i suba, a my słyszymy się już jutro o godzinie 19 przy Isaacu. To by było tyle ode mnie. Trzymajcie się, na razie i cześć, miłego wieczorka. Bajo.